Strasznie boję się tego testu. Przyznaj się, ile zjadłaś tych pierogów?
Trzy.
Trzy? Tak, to nie tak źle. To wszystko dla was, oczywiście nie dla smaku, który jest wyśmienity, ale są tak dobre, że się poświęcę i przetestuję. Pokażę wam i pokażę tutaj domownikom, bo no tak, przyjechała rodzinka i zrobiła pierogi ruskie, takie było życzenie. Ja oczywiście wiem, co mnie czeka, ale oni nie wiedzą i też wy nie wiecie pewnie, co może się stać z poziomem glukozy we krwi po zjedzeniu sześciu pierogów, pierogów ruskich, czyli z ziemniakami w środku i z serem białym. No sześć zjem. Powinienem zjeść mniej. Dobrze czy niedobrze? No sześć to... Niektórzy tutaj zjedli... Ile zjadłeś? czternaście. Ja zjem sześć i pokażę wam, czy przeżyję. A, żeby nie było, zrobię to dla was. Bo są tak zajebiste, że zaraz zacznę płakać. Mmm. Udo tu masz duże. Przecież jakoś słabo to wygląda.
Mam stanika nie mam.
Wyglądasz jak foka w trumnie. Weź wstań. Znam już wyniki poziomu glukozy we krwi. Oczywiście nie jest dobrze. U mnie plus sześćdziesiąt, a nie mam cukrzycy ani insulinoporności.
Ale to mówisz o tych pierogach.
Tak. Jakby to twój znajomy, który ma cukrzycę, to bym miał dwieście pięćdziesiąt albo i trzysta.
Tak.
Pamiętasz, ile on miał kiedyś?
Ojej, on nawet przeszło trzysta miał. Mu tak skacze ta insulina, ten cukier, że raz ma mało.
No ale on jest dializowany.
Tak, tak.
No.
Co drugi dzień ma dializy. Mhm.
Cukrzycy insulinoporni nigdy mąki pszennej i jakiekolwiek, oczywiście oprócz migdałowej czy kokosowej. Chociaż powiem wam szczerze, że większe skoki miałem po zjedzeniu w knajpie, to były ozorki z sosem chrzanowym. Tam miałem plus siedemdziesiąt ponad. Zaciągnięte to wszystko mąką i zupa też pewnie była zaciągnięta mąką. Mąka, pierwsze zło. Przyznaj się, ile zjadłaś tych pierogów?
Trzy.
Trzy? Nie, to nie tak źle.
Tak.
A czemu tylko trzy?
Nie.
Jak na ciebie?
No bo, nie, bo ja teraz tak mam, y, y, jak jestem na tej diecie, mogę je, jeść częściej, ale bardzo w małych ilościach. Bo czuję się, czułam się już syta. Zjadłam trzy i czułam się syta.
No to super, no to świetnie. I tak trzymać.
Nie potrzebowałam.
Pierogi były robione przez kilka godzin i no nie odmówisz, tak?
No właśnie, nie mogłam odmówić.
Jak ktoś robił. No. No właśnie.
No jak mogłam odmówić takie dobre pierożki smaczne, daj spokój.
Masz jakiś... Masz jakiś pomysł, żeby ktoś się nie obraził, a ty wiesz, że nie możesz? Bo to jest trudna sytuacja. Każdy ci pod nos podrzuca takie rzeczy. No to jaki, jaką radę dla swoich obs...
No ale to byliśmy, jesteśmy tu rodziną, a rodzina wszystko potrafi zrozumieć. No gorzej z obcym. No gorzej z obcym, ale delikatnie bym wytłumaczyła, że nie mogę, bo się odchudzam, już ładnie schudłam przez te trzy miesiące.
I mąki nie jadasz.
No tak, ale mnie dzisiaj tak nawet pokusiło, że surową.
Mącznych rzeczy.
Surowe to ciasto trochę zjadłam, surowego ciasta.
Uj, ty widzicie, to tragedia.
Ale trochę tylko, no. Kuleczkę małą.
No jak już Mariolka surowe ciasto do pierogów je, to ja już nie będę komentował.
No tak, to wszystko przez ciebie. Bo tak mnie ograniczasz, bo tak mnie <laughs> ograniczasz, tak mnie tak ciągnie do takich rzeczy, do, żebym zjadła tacznika, placki ziemniaczane, ciągnie mnie do takich rzeczy.
To może jakieś masz hormonalne problemy. Albo... No bo to jest... O, ja też, mnie też ciągnie, ale niestety mnie nie uciągnie. A że nikt z nas nie jest doskonały i czasami potrafi zgrzeszyć, to zdradzę wam trzy triki z, mo- z mojego przewodnika, jak obniżyć poziom glukozy we krwi, żeby po takiej akcji nie mieć wysokich skoków glukozy. Chociażby pierwszy, nie jedz takiego dania na śniadanie na czczo. Drugi trik, przed posiłkiem albo w trakcie wypij wodę z octem jabłkowym. Nawet z wodą gazowaną smakuje prawie jak szampan, a obniży ci poziom glukozy. Po takim śniadaniu idź sobie na spacer, lekko potruchtaj z pieskiem, będzie zdecydowanie lepiej. Jest jeszcze kolejny trik dla leniwych, praca mięśni łydek. Zdradziłem go w jednym z filmów, jest on również w aplikacji, zajrzyjcie sobie do tego filmu albo do mojej aplikacji. Naprawdę skuteczny, nawet do czterdziestu procent potrafi zredukować poziom glukozy we krwi przy ruchu mięśni łydek, nawet siedząc przy stole.
Музыка смолкла, ушли гости, но в замке Евы огонь не звал. Евы.